Dzień dobry.
To jest kolejny odcinek wiadomości.
Tak.
I dzisiaj nie będziemy już gadać o polityce, tak jak poprzednio, tylko dzisiaj będziemy rozmawiać o sporcie.
Tak.
I widzicie, tu jest takie szkło, ono jest bardzo sportowe.
Tak. I w ogóle...
I, i...
I w ogóle taki sport ekstremalny to doskoczyć do tej wody. Tam o, żeby nie pokazywać czatu, nacisnę F pięć, F jeden znaczy.
Uff.
O, ona gdzieś zniknęła.
Możemy, nie możemy pokazywać czatu w ogóle.
Tak.
Dobra, mi się nie chce tam lecieć. Ja, ja wcale nie latam, bo ja tutaj wcale nie mam game moda.
Gej moda, nie masz, ona ma gamę moda. A nie gej.
Nie mam. Nie mam właśnie, ja nie mam. I nie mam cheatów w ogóle.
A tam stoi Bercik.
A tam stoi i, i Bercik do mnie <laughs> pisze. I tu jest, tu jest Urmi, to, to wcale nie jest Dresia, ona ma tylko taki nick.
Fajnie. A, a to jest Dresia.
No tak, tak. Bo ja jestem Dresia.
A teraz pokażemy wam tajny...
Dresia jest, Dresia jestem. Pokaż czat. Znaczy nie pokazuj właśnie czatu. Tak właśnie. Ona jest Urmi, ja jestem Dresia, tak.
Tak. I pokażemy w tym odcinku tajny wieżowiec z drewna.
E, tak, do niego nikt nie ma dostępu.
Dlatego tu jest pełno ludzi.
Oczywiście. E, I innym tutaj nie działa komenda spawn. <laughs> Tylko mi.
Tak.
No i tam się tam idzie. I tam ludzie nie mogą iść. Bo oni tu nie mogą, no. Bo oni nie mogą, nie da się tu w ogóle iść w ogóle.
Tak.
Tu się, tu się w ogóle nie da w ogóle iść i tu jest takie coś.
A tu są jakieś tabliczki. Gajtek to kończy.
No i ja idę teraz właśnie, przechodzę tego parkura, bardzo trudny jest, a zwłaszcza dla mnie, bo jak widzicie, no zaraz mogę spaść. Wystarczy, że nacisnę dwa razy spację i na serio mogę spaść i się zabić stąd, jeśli ktoś tam zniszczy nagle bedrocka i tak dalej i ja wylecę. No to widzicie, to jest, to jest bardzo trudny parkour, nawet dla mnie.
A tu Gajtek to kończy i ale co kończysz? Y, dwukropek D zapytajnik. Taka dziwna kreska.
I właśnie tu się skacze.
I zero.
Ja właśnie tutaj trafiłam, widzicie, bo tu się wcale nie ma trafić do tej wody, tylko na tą wełnę właśnie różową. Yy, yy, I później się idzie, gdzieś się idzie i można tutaj iść.
O tak, widzimy.
No i ja właśnie spadłam z parkura, jakie widzicie, jakie to jest niebezpieczne.
Tak.
I czekajcie, bo muszę zobaczyć, co Bercik napisał.
I y, Dura Uscon Manodusa.
A ja wam tu pokażę, ci, którzy oglądają moją perspektywę. To.
Yy, I to będzie koniec tych wiadomości i Dresia tu ma przyjść.
No do... Ja jestem Urmi.
A no tak, Urmi ma tu przyjść.
I, i to jest...
No gdzie ty jesteś? Czemu cię tu nie widać? Chodź tu, weź się tepnij. O.
No to tepnęłam się.
No to yy, F pięć i F jeden i tak.
Dresiu. Ale ty latasz jakoś.
No siadaj rzecz, a nie lęka.
I Dominik Orzeł jest dostępny.
Tak. <laughs> Jozeł. No i, i, i kolejne wiadomości ym, będą y, trzydziestego drugiego marca y, chyba, chyba, zobaczymy.
Tak. A co oni robią?
I one wtedy powinny być i ktoś tutaj stanął i, i się gapi i kolejny <laughs> przyszedł i się
Jakiś gościu się do ciebie przytulił. I to właśnie są wie...
I, i, I ogólnie do widzenia, bo się tu ludzie zaczęli pchać.
A jakiś lis mnie zasłania.
Do widzenia.
Do widzenia.